Cyk i tutaj bym postawił właśnie Mob Crusher. Kurde, nie w tę stronę. Nie! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft SkyFactory 4. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku zrobiliśmy sobie farmę. Jak na razie działa. Zrobiłem tutaj simple storage, żeby to segregować sobie ładnie. I no nie jest źle. Aczkolwiek zauważyłem, że te części z Androidów nie wpadają tutaj do crate'ów, tylko wpadają tutaj do skrzynki. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale w sumie wisi mi to. Jak będę potrzebował miejsce, to sobie wywalę te crate'y z tymi częściami z Androidów i sobie zastąpię to czymś innym. Jak na razie działa, miejsce jest, żeby sobie to wpadało. Jak tam znajdę jakieś jeszcze przedmioty do segregacji, to sobie oczywiście crate'y porobię. No a słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku nie mam bladego pojęcia, czy prądu mi wystarczy, ale weźmiemy sobie buildera, zrobimy sobie pointa i wybudujemy sobie planetę do Lost Cities. Tak na szybko spróbujemy ją wybudować, żeby nie zajmować zbyt dużo czasu, bo mam też inne plany na dzisiejszy odcineczek. Najgorsze jest tylko to, że nie przeniosę ciastka, bo z jakiegoś powodu się niszczy ciastko, jak go próbujemy podnieść, więc no lipa troszkę, nie? No dobra. Jest git. Problem tylko jest taki, że będziemy musieli zniszczyć połowę i później będziemy musieli to zastąpić szkłem. No ale dobra, jakoś do tego sobie dojdziemy. Będę też potrzebował dirtu dużo, więc od razu może sobie przygotuję dirt. Fajnie by było też zabrać sobie trawę, żeby nam tu trawa wyrosła, więc sobie to zrobię szybko. Szkło też mam pozbierane, powinno wystarczyć na budowę. Ło kurde, ej, dużo tego zużywa. Ło ja pierdziu, żeby mi wystarczyło. Szkoda, że nie mogę mu dać połowy koła, żeby zaprojektować, nie? Chyba że jest coś takiego, czekajcie. Ty, no jest. O kurde, dobra, to czekajcie, mam inny pomysł. No dobra, no nic, no na pewno jakieś materiały stracimy, ale czas pracy też jest dość istotny, nie? A ten beton łatwo zdobyć, bo tam pójdę do Lost Cities, to to zdobędę sobie bez problemu, nie? Dobra, chyba mamy wszystko. W takim razie nie wkładamy tutaj betonu, tylko wkładamy najpierw szyby.
Dobra, pięknie. Szyby mamy. Okej, teraz jak zrobimy sobie kulę, bo nie wiem, czy to się da obrócić jakoś, ale jak zrobimy sobie kulę, to ten dół powinien nam się uzupełnić, bo on bloczków nie powinien zastępywać, nie? Więc ładnie nam teraz dorobi drugą połowę. No kurde, i na chwilę odszedłem. I już przeklęte potworki się tu respią. A kurde, no przecież stoję tutaj, dlaczego się respią? Dziady jedne przeklęte. Teraz pójdę do Lost Cities i zbiorę sobie tutaj jakiś budynek. Ile mam jeszcze tego? Dobra, połowę. Wystarczy. Zbiorę sobie tu jakiś budynek, może dwa, jakieś takie mniejsze i spróbujemy sobie to tam wybudować. No i w takim budynku sobie postawimy ciasteczko. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Może jakieś takie płotki bym też pozbierał. Taką fontannę może też by zrobić. Wow. Strzelają. Ej, on jest legendarny, patrzcie. Jakiś legendary GLaDOS. No dobra. Jakieś tam materiały mam, to trzeba wybudować jakiś taki domek, no. No jak mówię, no szaleć z wielkością tego nie możemy. Ach, kurde, nie mam żadnej łopaty. Ja pierdziu, trzeba będzie łopatę zrobić, kurde, żeby to przerobić, tą podłogę. Czasami, kurde, tak jak dźwięku nie słyszę. I nie wiem, kurde, czy to jest moja wina, czy to tak, nie wiem, jakoś w paczce jest, czy coś, czy to Minecraft coś ma jakiś problem, kurde, nie mam bladego pojęcia. Jeśli mieliście taki problem, możecie dać znać w komentarzach. No tutaj jakiejś filozofii nie będzie, nie? To taki klocek powstanie. Tutaj podłogę, no tam w Lost Cities chyba podłoga była z tego samego zrobiona. No to tak zrobimy, nie? Tu na dole tylko z brików zrobimy, stone brików zrobimy podłogę. No i kurde, dlaczego ja tego nie używam? 3 godziny później. No dobra. Mam jakieś drzwi? Goddammit, jeszcze drzwi muszę zrobić. Zrobiłem domek. No wygląda, no wzorowałem się tym domkiem z Lost Cities. No tam za dużo szczegółów w tych domkach to nie ma. No ale mniej więcej, o tu jeszcze muszę okna wstawić, ale to zrobię potem. Mniej więcej wygląda to tak samo, no jak no właśnie w Lost Cities. No problem w tym, że tam nie ma ani, wiecie, jakiejś dekoracji, ani nic. Te budynki w środku też za bardzo dekoracji nie mają. Ja postawiłem tylko takie te. Jeszcze mam anvil.
No to teoretycznie też sobie można postawić. Jakiś enchanting table chyba też tam był, to ewentualnie też mogę tu postawić. Tutaj sobie postawię ciastko, zaraz sobie przygotuję. No ale te budynki raczej tam takie proste były, nie? Więc wydaje mi się, że to będzie git. Wydaje mi się, że to będzie git. Możecie ewentualnie dać znać, co byście zmienili. To ewentualnie coś się pomyśli. Albo ewentualnie jakby można było to udekorować, żeby to wyglądało jeszcze lepiej niż te domki w Lost Cities. Przygotujmy ciastko, bo tego ciastka niestety nie podniosę. Czego to się robi takie ciastko? Ło kurde, ile rzeczy tu trzeba. Dobra. Mamy ciasteczko i w końcu możemy się zacząć.
What?
No i w końcu możemy zająć się czymś porządnym. Dobra, czekajcie, żebym sobie przez przypadek nie postawił tego ciastka gdzieś. No i pięknie. No i pięknie. W sumie ciekawe, gdzie nas pojawi. Bliżej! Zobaczcie, tam mam moje ten ciastko, a tu teraz się bliżej pojawiam. Tylko że nie mam ciastka tutaj, nie? Mam ciastko tam daleko. <laughs> Zobaczcie, jakie dziury tu są, kurde. Pozbierałem terakotę i szyby. Dobra, nieważne. Wracamy do bazy i robimy, słuchajcie, farmę blazów. Szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy ja potrzebuję blazy. Pewnie będę potrzebował. Aczkolwiek są tutaj też... Kurde, ten przeklęty deszcz. Są tutaj też blizy, blitz, bliz i jeszcze jeden był. Może jak wpiszę rod, to znajdziemy go? O, taki. Bazals. No i teoretycznie można jakoś zrobić ich spawnery chyba? No ale póki co to ja nawet nie wiem jak. I byłem w Netherze. Mamy 4 spawny blazów. Więc możemy sobie to wykorzystać. Ewentualnie jak będziemy chcieli kiedyś przerobić to i będziemy wiedzieć, jak zrobić na przykład ich spawnery, no to sobie dorobimy takie spawnery tych gości trzech. No i będziemy mieli jeden spawner blazów i po jednym z tych gości. No i ta farma, którą teraz wybudujemy, będzie się do tego nadawać. Więc no ja tutaj muszę powiększyć teren. Teraz zastanawiam się, jak to zrobić. Czy robić sobie tu przerwę na jedną kratkę? Chyba zrobię tu przerwę jedną kratkę. A tu zaczniemy sobie budować. Więc powiedzmy mniej więcej coś takiego by było.
Nie wiem, czy takiej wielkości może być. Ale wydaje mi się, że może być. Nie będą się respić blazy gdzieś na zewnątrz. Bo o to się tylko głównie boję, nie? Że wiecie, że Blaze się pojawi gdzieś na zewnątrz, zacznie mi tu strzelać i mi spali się cała baza, nie? Więc w sumie się zastanawiam, czy nie zrobić tego kratkę szerszego. Dobra, ale w sumie to nie z takich materiałów chciałbym to wybudować. Ja tu chciałem platformę wybudować z tych materiałów, ale w sumie to ja za bardzo tej platformy tutaj powiększać nie mam zamiaru. Więc schowajmy tego kobla. I weźmy kwarc. Ja byłem w Lost Cities. Tam w Lost Cities między tymi planetami jest takie połączenie z kolejką i tych bloczków kwarcu jest tam masa. Więc sobie pozbierałem. Czemu nie? Zbudujemy sobie to z kwarcu. Przeklęty deszcz, kurde, musi padać. Nie ma czegoś na deszcz? O, czekajcie. Tutaj mamy vertical wall. A tutaj mamy rangę. Vertical wall. A, bo ja dałem horizontal wall. O. Surface, patrzcie. Tak to się, kurde, buduje. Jak przytrzymujemy sobie G, to mamy to. O, cyk. Cyk. I się nie muszę bawić. No i pięknie, o to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi. Trochę w dół w sumie wybuduję, czemu nie? Tu będziemy mieli te szyby, takie jak tutaj, bo to super jest. Będziemy mogli zaglądać do środka, a wiecie, a tego, no, tego, no, jak to się nazywa? Tego. W sumie to szyby mogą być w sumie odtąd. I teraz tak, i tu sobie będziemy mogli zaglądać, to jest git. Tylko teraz tak, od sufitu, bo będziemy musieli gdzieś na górze te spawnery postawić, nie? Więc od sufitu, tak myślę, z 3, może dla bezpieczeństwa 4 kratki warto by było odsunąć spawnery. Więc zrobimy cyk. A teraz sobie wybierzemy horizontal wall. Ło kurde, jakie to wielkie. Ładnie ten kwarc wygląda, kurde. I fajnie będzie wyglądał z szybą. Tylko trochę zepsułem. No nie tak to chciałem zrobić. Bo ja chciałem, żeby szyba była w tym, w środku, czyli powinienem to jeszcze o kratkę przesunąć. No ale dobra, od biedy możemy zrobić tak. I tutaj będzie szyba, nie?
W sumie nie jest tak źle. Wydaje mi się, że może być. Znajdźmy środek. Tu jest środek i tu jest środek. Czyli środek mamy tutaj. Trzy bloczki. Może na wszelki wypadek cztery bloczki. Kurde, nie wiem, jak one się respią, te blazy. Nie mam bladego pojęcia, jak one się respią. Lepiej to będzie wyglądać. O kurde. Lepiej to będzie wyglądać, jak będą trzy. Tylko że jak mi się zaczną respić tu na górze te blazy, to ja tego nie przerobię. Ewentualnie... Skąd ty się tu kurde wziąłeś, gościu? Dobra, w sumie tutaj się mi nic nie zrespi. Stawmy tu tylko na wszelki wypadek pochodnie. Nic się tutaj nie zrespi, bo nie ma gdzie. Ja będę musiał, słuchajcie, przygotować sobie tego naszego mob slashera. Nie, czekajcie, jak się to kurde nazywało? Mob Crusher, o! Coś takiego będziemy musieli przygotować. No i plasticzek mam, nie mam książek, nie mam skóry, ale możemy zrobić z tego. Mam pointa, git. Mam nadzieję, że prądu wystarczająco będę robił. Do tego wydaje mi się, że będziemy potrzebować jakieś addony. Tu mamy jakiś zasięg i jakieś takie różne rzeczy. Ale najpierw sobie tu pójdziemy do środeczka, postawimy sobie to i zobaczymy, ile to ma zasięgu i ewentualnie jaki zasięg musielibyśmy zrobić, w sensie addon. I teraz tak, wydaje mi się, że ja sobie tu horizontal wall. A, tylko że teraz kurde nam się będą tutaj respić mopki, to może... Dobra, postawię. Postawię i postawimy tu pochodnie. Cyk i... Tutaj bym postawił właśnie mob crusher. Kurde, nie w tę stronę. Nie! Dobra. Show working area. No i mamy tyle. Więc szczerze mówiąc plus... Kurde, no to by musiało tutaj do końca sięgać, nie? Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kratek. Tylko ja nie wiem, jak te addony działają. Więc może na razie zrobimy sobie, nie wiem, zależy, jaki ja tam też będę mógł zrobić ten addon, ale zaraz sobie do tego dojdziemy. Wydaje mi się, że kurde, taki plus 4, no nie, no 4 to będzie mało. Chyba że to jakoś inaczej działają te addony. Właśnie kurde, musimy to zrobić, żeby to sprawdzić. Plus 4, tin ingot, kurde, mogę to od razu zrobić z bomby. Nie chcę też, żeby to było za duże, bo wiecie, będzie mi wystawać to poza ten teren, jak ja tam kiedyś będę chciał coś wybudować, chociaż szczerze mówiąc wątpię, raczej tutaj nic nie będę budował, więc teoretycznie mogliśmy zrobić większy ten addon.
No ale zobaczcie, 4 wystarczyło. Idealnie jest. No. Idealnie jest. No to perfekto. I teraz tak, tutaj się zbiera esencja. Wydaje mi się, że tą esencję można przerabiać na expa. Nie jestem pewny jeszcze jak, ale można. Więc za chwileczkę sobie do tego wszystkiego dojdziemy. Tylko teraz tak, jak to kurde podłączyć wszystko? Tutaj wydaje mi się, że od dołu damy mu pointa, żeby miał energię. Nie wiem, ile on zużywa w ogóle energii. Czy ja powinienem te pochodnie zostawić, bo mi się tutaj będą zwykłe mopki respić. Ale w sumie, szczerze mówiąc, idzie to i tak, i tak do tego samego magazynu, co ze zwykłej farmy. Więc szczerze mówiąc, czy będą mi się tu respić zwykłe mopki, czy nie, to chyba nie ma to dla mnie jakiegoś dużego znaczenia. Dobra, więc teraz tak, możemy to włączyć. Nie, to jest spauzowane, teraz to jest włączone. Okej. No dobra, teraz tak, Essence Tank. Kurde, jak my to wszystko stąd wyciągniemy? Bo mamy tylko jedną ściankę, którą możemy wykorzystać i chyba są flux dukty? Dobra, to musimy zrobić inaczej. W takim razie musimy zrobić albo fluid redstone flux, albo items redstone flux. Ale wydaje mi się, że chyba lepiej będzie zrobić fluid redstone flux. Dobra. Ja sobie przygotowałem już taki signalum. To się robi z coppera, silvera i redstone'a. I przygotowałem sobie też elektrum. Elektrum gdzieś tam kiedyś robiłem, to chyba silver i gold. Dokładnie. I zrobimy sobie, tu jest fluid i redstone flux. Zrobimy sobie takie rury. Signalum plated fluiduct. Coś takiego. I szczerze mówiąc, wystarczy mi chyba jedna nawet taka rura, no ale zrobimy tego więcej. Nie jestem pewny, jak to dokładnie działa. Thermal. Ale chyba będziemy potrzebowali coś takiego. Items fluid from something. Ok. Ja mam coś takiego. Servo. No tutaj nie wpadają itemy, więc raczej itemów mi nie będzie wyciągać w te rury, więc spoko. Więc to nam będzie transferować płyny z maszyny. A teraz jak jest z energią? Tu jest items fluids. Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie widzę tutaj żadnego serwo do energii, więc może nie trzeba. Zaraz zobaczymy. Trochę bez sensu, że tam się już coś zrespiło i chyba zdechło od razu. No patrzcie, statuę kore jakieś. Tu w ogóle powinny nam wypadać rzeczy, które nie wypadają normalnie w tamtej farmie. I szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy tam nie zmienić też tego tej maszyny do tego. Chociaż to nie zużywa w ogóle prądu, nie? A to zużywa dużo prądu. Dobra, i teraz tak, fluidy. Powinien nam wyciągać fluidy. Zróbmy tank, zbiornik. I teraz skoro plastik produkujemy, możemy zrobić sobie taki black hole tank. I to jest taki pojemnik, który ma normalnie tam kilka milionów wiaderek pojemności. I jest bardzo tani. Jeśli mamy plastik, to jest bardzo tani, nie? Black hole tank. Zrobimy sobie to pięknie. Zaraz zobaczymy, czy nam to wpada tam. I spróbujemy sobie pointa podłączyć, zobaczymy, czy będzie się ładować energią. Dobra, energii trochę zużył, więc spoko. Ale zobaczcie, że nam to nie wyciąga tutaj. No to serwo powinno... O, dobra, teraz. I zobaczcie, ile tu jest milibucketów. 2 tam miliardy. To wiecie, w życiu tego nie naładuję, więc nam się to tutaj będzie spokojnie odkładać. Teraz postawmy tu pointa i zobaczmy, ładuje się to elegancko. Dobra, czyli sprawa z prądem, z fluidem załatwiona. Mamy też na to sposób, więc będziemy mogli to w przyszłości wykorzystać. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Teraz potrzebujemy, ile tutaj mamy jeszcze? Dobra, sporo. Import. Import storage z tego, z Simple Storage'a i kabelki z Simple Storage'a. Dobra, i to nam powinno importować przedmioty, ale nie importuje. A, bo tutaj mamy whitelistę ustawioną. No dobra, ale... Na to, na to, na to, na to, na to, na to mam pojemnik, na to nie mam pojemnika. Ale dobra, wiecie co? Ja sobie później pojemniki porobię. Niech nam to wyciąga wszystko. Wyciąga czy nie wyciąga? No kurde, nie wyciąga. Może inny kabel powinienem użyć? Nie, no ten kabel powinienem użyć. Import cable. A, bo ja tutaj mam blacklistę i speed upgrade. A tutaj co mam? Blacklistę. Kurde, ej, czemu to nie wyciąga? O, to wynosi ze skrzynki, okej. Znaczy do skrzynki wynosi tamten kabelek. A teraz jak tu damy import?
Blacklista? O, dobra, ze skrzynki wyciąga. Stamtąd nie chciał wyciągać, ze skrzynki wyciąga. No dobra, to tak to podłączymy, kurde, jaki to problem. Zróbmy upgrade, żeby to szybko działało nam. No i wstawmy spawnery. Esencję tego tanka jakby też będę mógł podłączyć do naszego tego, bo tam mamy możliwość wyświetlania cieczy w tym magazynie. Także to jest w sumie spoko. Bo można by było sobie też to podłączyć i wtedy, wiecie, do esencji mielibyśmy dostęp i wiecie, moglibyśmy sobie to wiaderkować prosto po prostu stamtąd, nie? Jakby. Wiecie co, ja sobie tu zrobię większą dziurę, bo widzicie, jaki ja tutaj mam problem, żeby wyjść. Teraz nie będę miał problemu, a jak mi się tutaj zaczną blazy respić, to kaplica. No i <laughs> kurde, nawet do wielkiej dziury nie trafiłem, nie? I one powinny się respić i one powinny w dół zlatywać i tam umierać. Miejmy tylko nadzieję, że nic mi się tu kurde na górze nie zrespi. Ale kozacko się to respi. 4 spawnery to jest bardzo, bardzo dużo. I tu jeszcze siarkę se zdobywamy. Ile już mamy tego? 14 wiader. Dobra, w takim razie do którego nam to tu wpada? Do tego. To, to i to na pewno sobie do crate'a wsadzimy. A nad resztą się zastanowię jeszcze. No i kończy nam się tu miejsce pomalutku, ale te Android Army to mi nie wpada do crate'ów, to będziemy musieli wyciągnąć, ewentualnie zastąpić czymś innym. No i muszę tutaj zrobić też takie ustrojstwo, jak postawiłem tam, żebym miał tutaj cały czas chunka załadowanego. Ale czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Bo tutaj mamy, o ile się nie mylę, Fortunę Addon. Kurde, pink slime jakiś... Ajajajajaj, skąd to zdobyć? Dobra, czyli tego jeszcze nie zdobędę. O ile się nie mylę, pink slimy można, ten fluid można zdobyć używając Mob Slaughter Factory. Chyba to. Aczkolwiek nie jestem pewny. Wiecie co, w sumie mógłbym to zrobić, sprawdzić. Ok. I mamy fluid empty, liquid meat. Co to jest fluid empty? Co to znaczy? A, pink slime tank. Dokładnie. Tylko że to chyba nie zbiera itemów. Zrobimy jakiś taki podstawowy range addon i pointa musimy zrobić jeszcze. Ciekawy jestem, jak z energią stoję, czy mi się będzie kończyć ta energia, czy nie. Teraz weźmy to, wyłączmy.
Zrespi się coś? O, umiera, umiera. Pink slime 40. Okej. A ciekawy jestem, czy wypadają jakieś itemy. No, itemki nie wypadają. No dobra, ale jakby tak nie patrzeć, jakby się tak zastanowić nad tym, nie? No to tak naprawdę, czy ja potrzebuję lód ze szkieletów, czy z zombiaków? Może jeszcze gdyby mi te esencje wypadały do tego. Może gdyby mi jeszcze te esencje wypadały z tego, jakbym to farmił, to może by było warto, ale tak naprawdę, przecież kurde perełki się tu respią, nie? Dla tych perełek chociażby kurde warto by było. Chociaż w sumie kurde, ile ja mam pereł? 400 pereł mam. Tak naprawdę jak będę potrzebował, to mogę sobie to tutaj... Nie, tutaj na przykład mogę sobie, o, zapauzować. Tu sobie to odpalić i wtedy mi będzie normalnie zabijać. Więc tak, najpierw postawimy jeden pojemnik. Połączymy. Damy serwo. I damy tu... Tak. A, tylko że on nie wie, co nam tutaj wpada. Tak. I poleciał liquid meat. I teraz skoro tutaj nie ma... Ej, a gdzie jest? A, bo ten pink slime jest tutaj. A tu wpada pink slime. I teoretycznie nie powinno się tutaj blokować ani nic. Widzieliście zresztą, jak to działa. Więc spoko. No dobra, to w takim razie może ja odejdę kawałek, poczekamy, aż nazbiera nam się jedno wiadro pink slime'u i pokażę wam, jak zdobyć pink slime'a. Dobra, wezmę go tu, postawię. O, jest slime, jest slime, jest slime, jest slime. I mamy dwie kulki slime'u. No i ogólnie tak trzeba będzie pofarmić tych pink slime'ów, no i zrobić później pink slime ingot, no i będziemy mogli tam fortunę wsadzić i tak dalej. W sumie zastanawiam się, co do tego Mob Slaughter Factory można. Można dać range addon albo adult filters. A, okej. Fortuna tu nie zadziała. No dobra. O kurde, patrzcie, tam mi się szkielet zrespił. No co za dziad jeden przeklęty. Będę musiał na pewno porządek jakiś z tymi pochodniami zrobić i zrobić sobie jakieś inne światełka. No ale będę musiał pomyśleć nad oświetleniem. Na razie zaspamowałem wszystko pochodniami, ale jak macie w sumie jakiś pomysł, możecie dać znać. Co ty kurde? Ej, patrzcie, on nie nadąża zabijać. A, no ta, bo ja pointa zapomniałem tutaj dać.
No, dość powoli to zabija. I on 1000 energii zużywa na to? No dobra, słuchajcie. W takim razie... No sporo nam się udało zrobić. Tutaj dorobiłem jeszcze taką półkulę. W sumie się zastanawiam, mógłbym tutaj sufit zniszczyć i przenieść te spawnery troszeczkę wyżej. W ten sposób mogłoby się nam zmieścić tutaj więcej, ale póki co nie potrzebuję. Muszę się zastanowić w sumie, jak przerobić te spawnery, żeby też lepiej działały. Nie jestem pewny, słuchajcie, bo jak tutaj stoję, no to okej. Respią się blazy, nie? Ale jak odejdę trochę dalej, to wydaje mi się, że one się nie respią i te spawnery nie działają wtedy, więc prawdopodobnie będziemy musieli to zamienić na coś innego. No ale póki co, no to zostawię to takie, jakie jest. Dajcie znać, co myślicie, jak wam to się podoba. Tu ewentualnie mógłbym zniszczyć w sumie te rogi, to też jakoś lepiej mogłoby to wyglądać, a wydaje mi się, że to nie będzie przeszkadzać i nie będzie tam światła dawać. A lepiej by to chyba wyglądało, więc może tak zrobię. No ale słuchajcie, póki co to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!